Siemaneczko, z tej strony Kamil Hada. Dzisiaj chcę wam pokazać, jak zrobić pieska. Pieska z liczby 25. Potrzebne jest, może być taka mała karteczka i jakiś mazak. Powiedzmy, że może być różowy. Bierzemy tą cienką. No, przepraszam za ten kabel. I teraz tak, piszemy numer 25. 25 numerek. Teraz naszym kolejnym zadaniem to narysować uśmiech i te małe kropeczki. Teraz musimy, bo to będzie piesek z czapeczką. Teraz robimy obrożę. O, taką obrożę. Tutaj się tak dorysowuje. I takie kropeczki sobie można, czy tam jakiś wzorek sobie można zrobić. Dobra, teraz możemy zrobić oko i nos. O. Jeszcze można, nie wiem, jakieś wąsiki. Dobra, nie wiem, to nie są na pewno wąsy. Teraz musimy zrobić czapkę. Zaraz wracam. Teraz musimy narysować czapeczkę, a czapkę narysujemy tak. Znaczy teraz trzeba ucho. Ucho to tak. Tak, i tutaj kolorujemy. Ok, mniej więcej jest już. Teraz będziemy robić czapeczkę. Czapeczkę to tak, tu się dorysowuje. I tak. I możemy tak narysować. Tak, możemy. No i chyba to by było na tyle. Jeszcze można zrobić, nie wiem, jakiś grubszy ten. Grubsze to to.
No i tak, jak dobijecie ponad 10 łapek, to postaram się, nie obiecuję, że wstawię kolejny odcinek. Mówię tylko, nie obiecuję, <clears throat> bo muszę się jeszcze uczyć i tak dalej. Jak dobijecie 10 łapek, no to mówię, że wstawię. Albo tam, nie wiem, na snapie będziemy siedzieć, ale nie wiem, Mobizen coś tam. Jakbyście mogli, to napiszcie w komentarzach, jak można ustawić mniej więcej Mobizen, ten mikrofon. Ja mam małego Samsunga, beznadziejny nawet. A jeszcze można, nie wiem, czy tak można. Nie, to bez tego. Także tego nie rysujcie nawet, bo widzicie, jak to będzie wyglądało, jak jakaś pąkla. <clears throat> No i nie wiem, jeszcze można jakieś jakby futro tu dorysować. Tylko ja nie będę teraz rysował. No i chyba to by było na wszystko. To jest tak w przyspieszoności, co nie? Czyli tak, piesek ze szczapką z numeru 25. Dobra, to ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. A jeszcze coś chciałem zrobić. Coś śmiesznego. Bierzemy perfum i żeby coś to pachniało, prawda? O, lepiej tego zresztą nie róbcie. Nie, że dacie to na grzejniki. <coughs> O kurde. Ja już to normalnie fu. Moje auto. I może nawet za chwilę wstawię nowy odcinek, także na razie i cześć.